Nastąpiła poprawa jakości powietrza poprzez ograniczenie emisji zanieczyszczeń, szczególnie szkodliwych dla jakości życia ludzi, oraz wykorzystywanie ciepła systemowego z efektywnych systemów ciepłowniczych. Zmniejszyło się zużycie węgla o 8 tysięcy ton rocznie, a emisja CO2 o 20 tysięcy ton. Jury doceniło Koło również za projekt Farma fotowoltaiczna przy Miejskim Zakładzie Wodociągów i Kanalizacji, za termomodernizację budynków należących do miasta oraz stosunkowo duży budżet przeznaczony na poprawę efektywności energetycznej. Pani Burmistrz.
Szanowni Państwo, Panie Ambasadorze, Pani Dyrektor, bardzo serdecznie dziękuję kapitule za tą nagrodę. Jest to dla nas bardzo duże wyróżnienie. Chcę powiedzieć, że budowa ciepłowni jest, znaczy właściwie ciepłownia jest własnością spółki Geotermia Koło. Spółka jest w 100% z udziałami Gminy Miejskiej Koło. Inwestycja ta była dofinansowana z środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz środków Unii Europejskiej. Cała inwestycja została uruchomiona w 2024 roku i dzięki niej właśnie mamy czystsze powietrze i niezależność czy bezpieczeństwo energetyczne. Szanowni Państwo, jest to dla nas bardzo duże uznanie. Bardzo się z tego cieszymy i chcę powiedzieć, że kierunek, który obraliśmy, czyli inwestycja w odnawialne źródła, przepraszam, w odnawialne źródła energii oraz dbałość o środowisko, świadczy o tym, że ten kierunek jest właściwy i o tym, że przynosi wymierne korzyści dla naszych mieszkańców i przyszłych pokoleń. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu za wyróżnienie.
Dziękujemy bardzo i gratulujemy. W kategorii efektywność energetyczna jury przyznało także dwa wyróżnienia. Pierwsze w kategorii miasta powyżej 100 tysięcy mieszkańców otrzymuje Jest z nami pani Katarzyna Szczuplewska, reprezentuje Urząd Miasta Bydgoszczy. Serdecznie zapraszamy na scenę. Jury przyznaje wyróżnienie miastu Bydgoszcz za podejmowane na dużą skalę ambitne działania, które przyczyniły się do znaczącej poprawy efektywności energetycznej. 35 budynków poddanych termomodernizacji, 66 instalacji OZE, obniżenie temperatury w budynkach, monitoring zużycia energii. Jury zwraca uwagę na planowane przez miasto poddanie termomodernizacji 80 kolejnych budynków. Gratulujemy. Dziękuję bardzo. Drugie wyróżnienie w kategorii efektywność energetyczna trafia do miasta poniżej 100 tysięcy mieszkańców i otrzymują je Kozienice i Janikowo. Zapraszam na scenę pana Igora Czerwińskiego, zastępcę burmistrza w Kozienicach, oraz pana Rafała Amanowicza, inspektora z Kozienic. Z kolei miasto i gminę Janikowo reprezentuje pani Katarzyna Wikarska, zastępczyni burmistrza Janikowa. Jury przyznaje wyróżnienie za wysokie nakłady finansowe podejmowane przez oba miasta na rzecz modernizacji systemu ciepłowniczego. Dodatkowo na uwagę zasługują w przypadku Kozienic wykonanie licznych instalacji OZE oraz utworzenie spółdzielni energetycznej, natomiast w przypadku Janikowa działania na rzecz rozwoju OZE, inwestycje w termomodernizację, wymianę oświetlenia ulicznego oraz szczegółowy monitoring zużycia energii. Gratulujemy serdecznie.